Witam serdecznie. Dzisiaj zrobię ciasto lodowe kaktus. Kaktus jest przepyszny. Środek sorbet owocowo-truskawkowo-malinowy z miodem. Pyszny, zdrowy. Na wierzchu biała czekolada z barwnikiem i z pesteczkami. Słuchajcie, tu trochę pracy jest. Znaczy trzeba te pesteczki wyizolować. Zresztą jak przecieramy owoce, to nam zostają. Wygląda fajnie. Efekt naprawdę piorunujący. Pamiętajcie,
Kuchnia Renaty, najlepsza kuchnia w internecie.
kliknij tutaj, zasubskrybuj mój kanał. Dziękuję bardzo za wszystkie subskrypcje, a teraz wracam do kuchni. Potrzebujemy 500 gramów truskawek, 300 gramów malin, jeden zielony barwnik, jedno kiwi, sok z 3 pomarańczy, sok z jednej cytryny, 300 gramów białej czekolady, 4 łyżki miodu. Przygotowujemy teraz sok z pomarańczy. Wyciskamy sok z pomarańczy. Zobaczcie, kolorystycznie mi pasuje. Mam sok z pomarańczy i sok z cytryny. Pół kilograma truskawek obrałam, opłukałam oczywiście, pokroiłam i dołożyłam 4 łyżki miodu. Zrobiłam to wcześniej, bo tak godzinę, dwie musi to posiedzieć, żeby właśnie owoce puściły sok. Dokładam maliny w ilości 300 gramów. Piękne owoce potraktuję blenderem. Wszystkie owoce przecieramy przez sito. Dolewam sok pomarańczowy. Dolewam sok z cytryny. Wszystko mieszamy, próbujemy, czy jest na tyle słodkie. Ja dałam, tak jak przypominam, 4 łyżki miodu. Więc jeżeli dla kogoś by to było za mało słodkie, to ewentualnie można właśnie sobie jeszcze dosłodzić. Wyjęłam specjalne urządzenie, maszynkę do robienia lodów. Tu jest miska, która jest mrożona w zamrażalniku. Ona musi siedzieć gdzieś tak 8-12 godzin. Trzymam ją rękawicami, bo <laughs> by mi odmroziło palce. Wkładam tutaj do osłony. I teraz ja będę robić ten sorbet właśnie w tej maszynie do lodów, ale można ten sorbet normalnie wylać do pojemnika. Wkładamy do lodówki tak na godzinę. Oczywiście, że do zamrażalnika, a nie do lodówki, bo przecież się musi zamrozić. Mieszamy, potem znowu myślę, że tak 3-4 razy trzeba będzie przemieszać, żeby ten sorbet miał taką odpowiednią konsystencję. Widzicie, maszyna chodzi i ona musi chodzić, nie możemy wlewać masy, <laughs> gdy maszyna nam nie kręci, bo po prostu nam się zamrozi. Ta miska jest bardzo zimna. Teraz będę tutaj próbowała. Wiecie co, ja sobie chyba wezmę lejek, bo czuję, że to wyleję. Pomogę sobie lejkiem, bo bałam się, że mi się to nie uda.
Miksowałam około godziny, teraz wylewam do foremki o wymiarach 11 na 29. Wkładamy do zamrażarki na parę godzin. Myślę, że pewnie do rana przytrzymamy i będzie najlepiej. Kaktus się mrozi, a teraz zrobię polewę. Przygotowałam 300 gramów białej czekolady. W kąpieli wodnej ją będę rozpuszczać. Czekolada zaczyna się rozpuszczać, mieszamy do całkowitego rozpuszczenia. Potrzebny był mi zielony barwnik i właśnie do zrobienia polewy. Kaktus ma zieloną polewę, damy parę kropelek i będziemy mieszać i zobaczymy, jaki odcień zieleni otrzymamy. A jeszcze dołożę. No i słuchajcie, no i oczywiście w kaktusie są pestki, nie wiem, no są jakieś tam, więc dosypuję. Przygotowałam, umyłam, przetarłam pestki z truskawek, z kiwi właśnie do tego było potrzebne. Mieszam. No i teraz pokryję czekoladą kaktusa. Zobaczcie, jak fajnie wygląda, ślicznie zamarzło. Przejrzę, kolor jest przeobłędny. Zobaczcie, jak wygląda gigant kaktus. Fajnie się oblało, wiązało w momencie. Proszę bardzo, zobaczcie, <laughs> twarde pestki też widać. No ślicznie to wygląda, fajny kaktus. Zaraz będziemy kroić. No i próbujemy kroić. Nagrzałam sobie trochę nóż. O. No fajnie. <laughs> Ekstra! Zobaczcie. Warstwy można. Super. Kaktus ślicznie wygląda, gigantyczny. Smakuje też pysznie. No wiecie, wiemy co jemy, no słuchajcie, same owoce, miód, nie ma cukru. Trochę czekolady, ale taki śliczny z pesteczkami, słuchajcie, chrupie pod ząbkami. <laughs> Zdjęcie kaktusa oczywiście na Facebooku, czekam na lajki. Oczywiście tutaj jest przycisk, pojawia się, subskrybujcie, będziecie na bieżąco, pozwala mi to rozwijać mój kanał. Oczywiście docieram dzięki temu do nowych odbiorców. Zapraszam na nowe filmy.